Ostropest plamisty jest rośliną kwitnącą z rodziny astrowatych. Stosowany jest leczniczo już od setek lat. Pochodzi z rejonu Morza Śródziemnego. Stamtąd rozprzestrzenił się w Europie i innych kontynentach dzięki niedużym wymaganiom co do rodzaju podłoża. Korzystanie z właściwości tej rośliny nie jest tylko chwilową modą, która przyszła wraz z aktualnym wzrostem popularności naturalnej medycyny i zdrowego odżywiania. Jest uprawiana na szeroką skalę i wykorzystywana w przemyśle farmaceutycznym, kosmetycznym i weterynaryjnym. W Polsce plantacje ostropestu liczą około 2000 hektarów. Możemy je spotkać na Lubelszczyźnie, Żuławach, Kujawach i terenach Wielkopolski. Właściwości ostropestu plamistego. Ostropest jest rośliną o właściwościach silnie wspomagających oczyszczanie i odtruwanie organizmu. Jest on składnikiem wielu leków o działaniu protekcyjnym i regeneracyjnym na wątrobę. Na właściwościach tej rośliny skorzystają także osoby z cukrzycą, wysokim cholesterolem i problemami z trawieniem, ponieważ właściwości regulują poziom glukozy we krwi i obniżają poziom złego cholesterolu oraz stymulują wydzielanie soków żołądkowych, usprawniając trawienie. Ostropest na wątrobę. Ostropest w swoim składzie posiada sylimarol, związek zaliczany do flawonoidów. To dzięki niemu zalicza większość swoich właściwości. Związek ten ma silne właściwości pozwalające na blokowanie toksyn gromadzących się w wątrobie i nerkach. Potrafi zapobiec szkodliwemu działaniu wielu toksyn, jak chociażby dwusiarczek węgla, pestycydy czy mykotoksyna, substancja muchomora sromotnikowego. Ogranicza także negatywny wpływ alkoholu na naszą wątrobę i pomaga w jej regeneracji poprzez stymulowanie do produkcji nowych komórek. Jest również stosowany w leczeniu chorób wywołanych alkoholizmem. Wątroba jest naszym największym narządem wewnętrznym i jest odpowiedzialna za wiele istotnych funkcji detoksykacyjnych. Stan krwi w całym naszym organizmie jest zależny w większej mierze od kondycji naszej wątroby. Jako oczyszczacz krwi wątroba pracuje niemal cały czas aktywnie, pozbywając się toksyn i wspierając tym samym praktycznie każdy system w naszym organizmie. Ponadto wspomaga produkcję hormonów, uwalnia glukozę do krwioobiegu oraz umożliwia wchłanianie tłuszczy z pokarmów. Warto zatem zadbać o jej prawidłowe funkcjonowanie. Ciekawostka. W medycynie ludowej ostropest często wykorzystywany był jako antidotum na zatrucie grzybami. Podanie wyciągu z ostropestu w ciągu kilku minut od zatrucia znacznie obniżało gromadzenie się toksyn w wątrobie i całym organizmie, zmniejszając jednocześnie ryzyko trwałych uszkodzeń lub zgonu.
Warto wiedzieć, problemy z niewydolnością wątroby można poznać m.in. po gorszym apetycie, nadmiernym zmęczeniu w ciągu dnia, osłabieniu, stanach podgorączkowych i spadku libido. Inne korzyści stosowania ostropestu. Regularne spożywanie tej rośliny podnosi poziom glutationu, który jest enzymem umożliwiającym usuwanie toksyn i odtruwanie organizmu. Pozwala także na szybsze usuwanie nadmiaru estrogenów, regulując tym samym gospodarkę hormonalną mężczyzn i kobiet. Ostropest jako sprzymierzeniec w walce z cukrzycą. Badania medyczne wykazały, że ostropest plamisty w połączeniu z tradycyjnym leczeniem może mieć pozytywny wpływ na organizm osób chorych na cukrzycę. Podczas testów wykazano zmniejszenie poziomu cukru we krwi i wpływ na LDL, zły cholesterol, u osób z cukrzycą typu drugiego. Podczas badań wykazano również, że ostropest wpływał na insulinooporność. Ważne, cukrzyca jest poważną chorobą i nie może być lekceważona oraz leczona na własną rękę. Wszelkie próby wdrażania metod z medycyny naturalnej do swojego leczenia powinno skonsultować się z lekarzem.